No cześć. W sumie w ogóle ja jest trzydziestego pierwszego października. Mamy piętnaście stopni. Taka pogoda jakaś, jakby to była, nie wiem, późna wiosna, tak. Wczesna wiosna w sumie, nieważne. Słuchajcie, jaka jest prawdziwa natura człowieka? Na tym się już nieraz zastanawiałem. To jest serii pytań, na które sobie nie zadajemy. No, nie zadajemy, których sobie nie zadajemy, tak? O co chodzi w tym pytaniu? No, pytanie jest oczywiste, kim jest człowiek? No, kolejne pytanie jest egzystencjonalne. Kim my w ogóle jesteśmy? Jeśli chodzi o naturę, no zobaczcie, pies. Pies jest psem, tak? I każdy pies jest psem, nie, nie wiem, szczeka, sika, nie wiem, biega. No jest po prostu psem. Kot jest kotem, tak? Nie próbuje być nikim innym, nie jest nikim innym. Każdy kot jest kotem i wiadomo, jeden się zachowuje trochę inaczej od drugiego, ale będzie kot będzie kotem, wiewiórka będzie wiewiórką, sowa będzie sową, każda sowa będzie huczeć, hukać, czy jak to tam się nazywa. A człowiek? Jaka jest prawdziwa natura człowieka? I tutaj jest lekki, lekki ząg, tak? No bo nie wiem jak wy, ale ja nie mam pojęcia, jaka jest prawdziwa natura człowieka. Pies, pies jest psem i po prostu nie, nie próbuje być kotem, tak? A człowiek, człowiek próbuje cały czas być czymś lub kimś innym, ale z drugiej strony, czemu ja by tego nie robić, skoro tak naprawdę nie wie, kim jest. Przez te wszystkie jakieś, znowu programy, tak? Przez te wszystkie programowania, które nam wtłaczają od małego, pokolenia za pokoleniem, już dawno zapomnieliśmy, kim jest, zapomnieliśmy, my po prostu nie wiemy, kim jesteśmy, jak zapomnieliśmy, no to, to nie mamy czego zapominać, bo żeby coś zapomnieć, to musielibyśmy to kiedyś wiedzieć. A jeśli ktoś z Was wie, jaka jest prawdziwa natura człowieka, to ja chętnie posłucham. Ale jakby się nad tym zastanowić dalej, tak? No, zobaczcie, pęd, pęd, pęd e, codziennego życia, rodzina, wtłaczają nas w jakieś kajdany wręcz. No to, to ja już też się nieraz zastanawiałem, czy sam, sam model, model rodzinny, model życia rodzinnego, albo model sztucznie stworzonej miłości, polegającej na manipulowaniu kobiety przez mężczyznę, mężczyzny przez kobietę, to, to nie jest właśnie zrobione tylko po to, żeby nas odciągnąć od tego, żebyśmy w końcu mogli rozgryźć, jaka jest nasza prawdziwa natura, kim my w ogóle jesteśmy, tak? Zapierdzielamy całe życie, pracując, zarabiając na przetrwanie, zarabiając na, na swoje rodziny, utrzymując nasze dzieci, żony, mężów, tam jakkolwiek, i nawet nie mamy czasu się zatrzymać, żeby siąść i zastanowić się, o co w tym wszystkim chodzi. Nawet takiego pytania nie zadajemy sobie. Jestem pewien, że jakby, jakby wszyscy ludzie nagle mieli, nie wiem, tydzień powiedzmy, Na to, żeby siąść i zastanowić się nad taką kwestią i nie w tym czasie pójść na libację alkoholową, która raczej nie pozwoli zadać sobie takiego pytania, czy może pozwoli, tak, ale rozważania pijackie na ten temat to raczej, raczej nie tędy droga, bo zamyka intuicyjne postrzeganie rzeczywistości. No to chyba nie. Jak, jak my zostajemy sami, no to co, sięgamy po alkohol, coś musimy zrobić, tak? Sięgamy po jakieś spotkanie z innymi ludźmi, nie, nie potrafimy spędzać czasu sami ze sobą. A w jaki sposób mamy odkryć swoją prawdziwą naturę? No tylko i wyłącznie, żeby pobyć samemu ze sobą. Czy my potrafimy w ogóle być, być sami ze sobą? Czy my w ogóle wiemy, czym jest samotność? Czy potrafimy być samotni? Wystarczy godzina czy dwie godziny, wiesz, w jednym pomieszczeniu, w którym jesteś tylko ty. Nie ma telewizji, nie ma książki, nie ma telefonu, nie ma radia. I wpadamy w panikę, tak? <laughs> Uciekamy, próbujemy do kogoś zadzwonić, do kogoś się odezwać, z kimś porozmawiać. Złapać jakąś książkę, poczytać o czymś. To akurat nie jest takie złe, no ale włączyć telewizję. Zająć ten umysł czymś innym, odwrócić jego uwagę od tego, co jest istotne. Od czego? Nie mamy bladego pojęcia od czego, bo nigdy się nad tym nie zastanawialiśmy. Ja wcale nie twierdzę, że ja się nad tym zastanawiałem, bo nie myślcie sobie, że ja teraz jest jakiś wielki guru jestem, który pozjada wszystkie rozumy, absolutnie nie. Fakt faktem, miałem jakiś okres w swoim życiu kompletnego odcięcia, odseparowania od ludzi, permanentnej samotności. No coś, coś, powiem wam, coś wspaniałego. Znaczy może nie na początku, na początku to panika. Panika, żal, ból, strach. Ale im więcej czasu mijało, tym bardziej zacząłem się z tym oswajać. Tym bardziej zacząłem poznawać siebie, swoją, nie wiem czy na, na, nazwać naturę. Do końca jeszcze nie poznałem, ale zacząłem patrzeć na siebie. Zacząłem analizować swoje zachowania, za swoje reakcje i zacząłem dochodzić do wniosku, że to wszystko to jestem ja, rzeczywiście, to wszystko są jakieś moje programy. Nie ma co, już wcześniej o tym mówiłem, nie ma co obwiniać rzeczywistości, nie ma co obwiniać innych ludzi, nie ma co obwiniać innych zdarzeń. Przecież to my jesteśmy kreatorem tego wszystkiego, nieważne co się dzieje, to my to wszystko stwarzamy. Czy, czy tego chcemy, czy nie. Zatem jaka jest prawdziwa natura człowieka? No, w sumie nie wiem. W sumie nie mam bladego pojęcia. Na pewno, na pewno nie jesteśmy tutaj po to, żeby zapieprzać od rana do wieczora i zarabiać pieniądze, które nam do niczego nie są potrzebne. Do czego nam są pieniądze potrzebne? Stworzony został sztuczny, sztuczny model, sztuczny model jakiegoś tam konsumpcjonizmu, że pieniądze potrzebujemy na, na co my potrzebujemy tych pieniędzy? Na to, żeby mieć fajniejszy samochód, większy telewizor? Po co nam to? Sztucznie wykreowana potrzeba, która powoduje tylko i wyłącznie to, że zapierdzielamy jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i coraz mniejsze szanse mamy na cokolwiek, na jakąkolwiek reakcję na, na, na to, co się dzieje naokoło. Nie widzimy tego, co się dzieje naokoło. Mogą nam wmówić wszystko, tak? A my to łapiemy jak dzieciaki.
Ale tak było zawsze, tak jest i tak mam nadzieję, że tak nie będzie zawsze. No. Tylko co, co, co mamy zrobić, żeby tak nie było zawsze? No. Zatrzymać się. Zatrzymać się i zastanowić się właśnie, o co w tym wszystkim chodzi, kim my jesteśmy. Pa-, popatrzeć na, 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 na swoje reakcje, nie patrzeć na innych ludzi. Bardzo łatwo jest patrzeć na innych ludzi. Zacząć patrzeć w siebie. Zac-, zacząć obserwować swoje reakcje. Jeśli, jeśli my negatywnie reagu-, reagujemy na kogoś, to, to nie, nie możemy obwiniać tego człowieka. To jest nasza reakcja, tak? Tylko i wyłącznie. My jesteśmy panami, panami naszego świata, tak? Cała reszta to są statyści, tak? Wyobraź sobie sytuację, że to wszystko, co, co dzieje się naokoło, to jest film, gdzie, w którym wy jesteście głównymi bohaterami. A cała reszta lu-, ludzi, zwierząt czy czegokolwiek, to są statyści tylko, którzy po prostu wykonują swoje role. A to wy o tym decydujecie, co się tak naprawdę dzieje, czy tego chcecie, czy nie. I fakt jest taki, czy właśnie, czy macie tego świadomość, czy nie, i tak to robicie. Więc w sumie dobrze mieć świadomość tego, że to robicie i robić to świadomie, aby to wszystko wyglądało tak, jakbyśmy chcieli. Nie? Fajne, fajne, kurczę, fajne jakieś pola, no nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle, super błota. Nie wiem, ale jak powietrze czyste jest. Mówię, trzydziesty pierwszy października, Halloween dzisiaj, tak? Dynie jakieś, to jest właśnie też ciekawa sprawa, jak, jak polska kultura idzie do lamusa. Wszyscy zamiast skupić się na rzeczywiście prawdziwej, prawdziwych e, zwyczajach, e, które odbywały się przed świętami zmarłych, no teraz biegają, cukierki zbierają w stylu amerykańskim. Okej, dla dzieciaków może, może to jest fajne, ale nie wiem, czy zauważyliście, że trochę odbiegamy od naszej, naszej kultury w taki sposób i wchłaniamy jakąś obcą kulturę, która tak naprawdę z czym, o co w niej chodzi? Wypychanie dyni ze siebie, no fajna zabawa, nie powiem, że nie, oczywiście. Też wypychałem takie dynie i świeczki do, wypychałem, co ją wypychałem, tak. Wydrążałem i też tam świeczki do, do środka pakowałem, no ale... No ale... Czy nie fajnie by było sobie woskiem polać jakieś... porobić jakieś wzorki, to jakieś wróżby? Już nie mówię o tych dalszych i większych, no ale to już trzeba pogrzebać. Ja tam dzieciakom sobie sugerowałem, że może pogrzebały, poszukały, zamiast się bawić w te dynie, w te, w te maski, w te cuksy. No ale dzieciaki jednak patrzą na cukierki bardziej niż na... No ale co tam, kurde, zobaczcie, gdzie ja wlazłem, jakieś błoto, kurde, chyba zaraz zawrócę. Dobra, mniejsza z tym. Trzymajcie się. Miłego w ogóle dnia, fajnej imprezy halloweenowej i... No i tyle. Na razie. Ja.